Cześć. Dzisiaj trochę o serii monet Bestie Tudorów, a w zasadzie też chwilę powiem o poprzedniej serii bliźniaczej, można rzec. Natomiast Bestie Tudorów wyszła nie tak dawno. To jest pierwsza moneta z serii, czyli Lew Anglii. Tego, w tym roku, jak widzicie, tak, dwa tysiące dwudziesty drugi rocznik, dwuuncjówka, tak jak mm, właśnie poprzednia bliźniacza seria, o której za chwilę. Lew Anglii wyszedł jako pierwsza moneta z serii. E, jeszcze można spokojnie u dealerów zamówić, z tym, że jest już droższa, na pewno niż jak zaraz po wyjściu. E, tutaj mam drugą sztukę, za chwilę Wam pokażę. Postanowiłem wejść w tę serię od razu, jak tylko się dowiedziałem, że wychodzi, ponieważ wcześniej za, za późno wszedłem w serię, to znaczy za późno. W ogóle jeszcze się nie interesowałem srebrem, tym całym rynkiem srebrnych monet, srebrem w ogóle. No i właśnie, poprzednia seria to były Bestie Królowej, teraz Bestie Tudorów. No i uzbierałem tylko pięć, czyli bodajże połowę z tej serii. I tu pierwszą moją monetą, nie, dwudziesty, tak? Nie, to nie była pierwsza. Na pewno kupiłem z dużym opóźnieniem, więc trochę drożej niż jak wychodziły, bo tu chyba najstarszą z tej serii mam z siedemnastego, a, a wyszły trochę wcześniej, w piętnastym, może szesnastym. E, czyli najpierw Smok Walii. W ogóle super wykonane te monety. Bardzo fajnie wyglądają. Cały czas, mimo że to moneta z siedemnastego. Mm, siedemnasty rok. Smok Walii. Ok, to jest dwudziesty rok. Jednorożec? Nie, koń. Koń, sorry. Koń, natomiast jednorożec jest tu. osiemnasty, tak, czyli mamy siedemnasty lew, y, Smok Anglii, Smok Walii, przepraszam. osiemnasty jednorożec.
Lew Anglii dwudziesty, koń Hanoweru dwudziesty i ostatnia moneta z serii Hart Richmond dwudziesty pierwszy. Ok, czyli wychodziły pewnie, chociaż nie, nie dwie monety rocznie, bo dwudziesty pierwszy jest ostatnia. Czyli te pięć sztuk udało mi się zebrać. Tak jak mówię, no kupowałem je po czasie, więc na pewno zapłaciłem więcej niż jakbym kupił na samym początku, no ale spóźniłem się. Kiedy zainteresowałem się srebrem, to ta seria już była rozkręcona na dobre. No i w czym rzecz? W tym rzecz, że pierwsza moneta z tej serii to był lew. Tutaj też jest lew, ale lew Mortimerów. Pierwsza, pierwsza moneta z serii to był lew Anglii. No i tam premia narosła na tyle, że postanowiłem, że kiedy wyszła ta seria, to już wchodzę od początku i się nie czaję. Dlatego tu mam dwa lwy, natomiast nie jest to, są to moje jedyne lwy. Mam jeszcze dwie inne, tyle że postanowiłem tu już się zabawić konkretnie i dwie serie chcę złożyć w kasetkach do tego przeznaczonych, kupione na gdańskiej Mennicy bodajże. Tak to wygląda. Kupując kasetkę, jedną sztukę miałem mniej właśnie lwa. Pierwszy z serii, czy dobrze go umiejscowiłem? Dobrze. W drugiej jest dokładnie tak samo, czyli też, też z lwem. No i teraz już lecimy, będziemy lecieć z, z całą serią. Czyli widzicie, jest dziesięć miejsc, dziesięć monet. Pierwsze lwy już są. Czyli tu mam dwa plus jeszcze po jednej sztuce sobie kupiłem dodatkowo. Postanowiłem, że dwie pełne serie zbiorę sobie w tych kasetkach. Natomiast chcę mieć tak pełne w, w, właśnie w takim fajnym etui. Natomiast dwie sztuki jeszcze luzem, które sprzedam, kiedy premia już na tych monetach będzie, będzie dla mnie odpowiednia.
Także zbieram dwie pełne kasetki. Kolejne dwie sztuki właśnie, bo to jest lew, który jest pierwszy. Natomiast można, możecie już kupić też drugą monetę. I to będzie w którym miejscu? Je, Yale, tak. To będzie to miejsce. Mam już dwie sztuki zamówione. Czekam na, na dostawę, ale tak jak w poprzednim zamówieniu dobieram sobie kolejne sztuki, więc trochę na nie poczekam pewnie, nawet do końca roku. Zbieram też inne rzeczy. No i dobra, mamy, mamy lwy w kasetkach, mamy dwa lwy osobno, czyli każda moneta to dwie uncje, czyli tych lwów mam, to jest osiem uncji srebra. No i właśnie, nie chcę skończyć tak jak z poprzednią serią, że mam tylko połowę. Te być może pójdą niedługo na sprzedaż. Skoro nie mam całej serii, to nie mam jakiejś takiej może bardzo dużej motywacji, żeby, żeby, żeby je trzymać. Może je sprzedam po prostu albo wymienię na zwykły bulion. Do tej serii wyszły jeszcze tak zwane komplitery. Bardzo ciekawa sprawa i tu mamy, widzicie, wszystkie, wszystkie bestie. No i od początku tak, to był lew, był smok, gryf,